Witajcie moi drodzy, dzisiaj chciałbym Wam pokazać 5 butów, które naprawdę zasługują na uwagę. Zostańcie z nami! W dzisiejszym odcinku mam dla Was 5 modeli butów, które wybrałem dla Was specjalnie na sezon wiosenno-letni. Buty lekkie, buty niskie, dobrze przewiewne i wykonane ze świetnych materiałów, a co najlepsze wykonane przez markę Albatros, która wielu z Was przypadła do gustu. Mamy 5 modeli, 4 z nich to są buty S1PS, podnoskiem kompozytowym i niemetalową wkładką antyprzebiciową. Jeden to jest model S3, dodatkowo odporny na zachlapanie i wilgoć. Wszystkie z nich genialne, jeżeli chodzi o wykonanie, do czego marka Albatros już nas przyzwyczaiła. Wszystkie z tych butów zaprezentuję Wam po kolei w krótkich filmikach, także zobaczcie, co o nich sądzimy. Pierwszy model, który chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jest to model Vortex. Jest to but klasy S1PS z tym nowym oznaczeniem na końcu S. Wyposażony jest w niemetalowy podnosek, w niemetalową wkładkę antyprzebiciową wewnątrz podeszwy. Dodatkowo podeszwa odporna na działanie, krótkotrwałe działanie wysokiej temperatury do 300 stopni. Oczywiście podeszwa też antypoślizgowa. But jest wykonany z tej charakterystycznej siatki, którą możecie pamiętać z modeli Lift. Tam były Lift Red i Lift Blue, które były chyba hitem sprzedażowym przez kolejnych kilka lat od momentu wprowadzenia tego modelu do balticbhp.pl. Tutaj mamy oczywiście podeszwę Dual Impulse, czyli podwójną amortyzację podczas chodzenia, podczas wykonywania jakichś prac, z którymi się oczywiście na co dzień możecie spotkać. Nie jest to but przeznaczony do ciężkiej budowlanki, ale bardziej but, który może się sprawdzić dla kierowców, dla pracowników magazynowych, dla pracowników sklepów, jakichś tam powiedzmy lekkich prac wykończeniowych. Ciężka budowlanka odpada, bo zniszczycie tego buta i on do niczego się nie nada. Myślę, że to jest model, który na pewno zainteresuje wielu z Was. Kolejnym modelem buta, który chciałbym Wam pokazać, to jest model Wave, który myślę bardzo przypadnie do gustu osobom, które bardzo często spoglądają w stronę butów i kierują się na przykład ich wyglądem. Tutaj mamy znowu buta S1P, czyli wyposażony w niemetalowy kompozytowy podnosek, w niemetalową wkładkę antyprzebiciową, również zastosowana tu w podeszwie Dual Impulse. Również mamy tutaj podeszwę odporną na działanie wysokich temperatur, oznaczenie HRO. Jak w poprzednim modelu mamy też oznaczenie ESD, ponieważ but jest pozbawiony elementów metalowych.
Tutaj mamy zastosowane trochę inne rozwiązanie, jeżeli chodzi o tą zewnętrzną część buta. Tu jest inna struktura tego materiału. Materiał jest według producenta bardzo odporny na uszkodzenia mechaniczne, więc doskonale sprawdzi się w trochę cięższych warunkach, ale również nie polecany do bardzo ciężkich prac, powiedzmy budowlanych czy wykończeniowych. Świetna konstrukcja, bardzo ten but mi osobiście się podoba, to zestawienie zielonego koloru z pomarańczowym i te czarno-szare wstawki. Myślę, że but naprawdę zasługuje na uwagę, bo wygląda świetnie, a na pewno wpadnie wielu z Was w oko i przypadnie do gustu, więc zapraszam po tego buta oczywiście też do Baltic. Teraz zmieniamy trochę klasę, przechodzimy w klasę S3S, czyli but dodatkowo zabezpieczony przed działaniem wilgoci. Tutaj mamy również kompozytowy podnosek, but wyposażony w wkładkę antyprzebiciową, również niemetalową. Dokładnie jak w poprzednich modelach mamy podeszwę odporną na działanie wysokiej temperatury, czyli z oznaczeniem HRO. Podeszwa Dual Impulse, czyli świetnie amortyzująca, dająca naprawdę dużo, dużo wygody w bucie, a dodatkowo wszędzie tam, gdzie mamy środowisko pracy wilgotne, mokre, ten but idealnie się nada. Wierzchnia część buta, czyli cholewka, wykonana jest z mikrofibry, która jest bardzo odporna na uszkodzenia mechaniczne, odporna na przemoczenie, chociaż zaznaczam, że nie jest to but wodoodporny, jest odporny na zachlapania, ale nie jest to but wodoodporny. Tutaj mamy tak delikatnie zaznaczone wzmocnienie w tej części podnoska, ale to też nie jest but do bardzo ciężkich prac, jakichś tam budowlanych, industrialnych, bardziej polecany właśnie do mokrych magazynów, do firm, gdzie stoicie przy maszynach, na przykład a jest jakieś mokre środowisko. Bardzo lekki i też w świetnym designie, także ten but też znajdziecie oczywiście w balticbhp.pl. Przechodzimy do najlżejszego buta, jeżeli chodzi o ofertę naszych butów. Jest to model Levitate. Również ten model wykonany, czy zastosowany w nim jest kompozytowy podnosek, jest zastosowana wkładka antyprzebiciowa niemetalowa. Mamy tutaj ochronę przed poślizgnięciem się, czyli antypoślizgową podeszwę, ale nie mamy ochrony przed wysoką temperaturą. Bardzo lekki but, bo nie pamiętam, on chyba 400 gram ważył w rozmiarze 44, z tego co pamiętam, również wykonany z tej mocnej siatki. Dla wszystkich tych, którzy chodzą bardzo dużo w miejscu pracy, którzy robią tych kroków naprawdę dużo, ten but świetnie się nada przez jego prawie mikrowagę, jeżeli tak mogę powiedzieć. Oczywiście też jest pozbawiony gdzieś tutaj elementów metalowych, bardzo lekki but do do pracy. Myślę, że wszyscy pracownicy magazynów, którzy tych kilometrów dziennie robią bardzo dużo, będą z tego buta zadowoleni. Mocna siatka, bardzo lekka konstrukcja, podeszwa antypoślizgowa i oczywiście wyposażony w podnosek i wkładkę antyprzebiciową, też do znalezienia balticbhp.pl. Ostatnim modelem buta, który chciałbym Wam pokazać, jest model Octane. Bardzo ciekawy but, jeżeli chodzi o dobór kolorystyki. To jest również konstrukcja bardzo lekka, również pozbawiona elementów metalowych, kompozytowy podnosek, kompozytowa wkładka antyprzebiciowa, podeszwa antypoślizgowa, ale wykonany jest z nieco innego materiału niż poprzednicy. Też but, pierwsze co jakby rzuca się w oczy ten tył. Nie dość, że jest zrobiony w kolorze takim jaskrawym, to jeszcze cały tutaj ten zapiętek jest wyciągnięty do góry z bardzo miękkiej pianki, dzięki czemu będzie bardzo komfortowy i bardzo dobrze będzie przylegał tutaj z tyłu w części dopięty. But jest sznurowany, jak widzicie, a materiał, z którego jest robiony, to jest taka syntetyczna siatka, mogę powiedzieć, że nawet siatka gumowana. Producent potwierdza, że materiał jest to nowy materiał, bardzo wytrzymały na uszkodzenia, ale też ten but nie jest polecany do ciężkiej budowlanki, bardziej logistyka, kierowcy, pracownicy sklepów. Ze względu na jego wagę świetnie się nada, a przyznacie, że naprawdę wygląda genialnie. Więc jeżeli szukacie lekkiego buta do pracy, a oczywiście nie wszyscy pracują w ciężkich warunkach, to na pewno ten model buta wpadnie Wam w oko i świetnie się sprawdzi w Twoim miejscu pracy. Mam nadzieję, że po tej krótkiej prezentacji każdego z tych modeli przypadł już Wam chociaż jeden do gustu. Ja osobiście wybrałbym but Levitate jako but dla mnie z tych wszystkich, bo dla mnie jest on lekki i bardzo wygodny. Wszystkie z tych butów oczywiście miałem na nodze. Tutaj w tym bucie Octane na uwagę na pewno zasługuje ten tył i wykończenie tego tyłu, bo on daje bardzo ciekawe uczucie takiego dodatkowego dopychania tutaj pięty z tej strony, od tyłu, więc dobrze trzyma tego buta i to też jest but bardzo podobny wagowo do Levitate. One oba są bardzo lekkie i myślę, że no dobra, oba z tych butów to są buty, które mi najbardziej przypadły do gustu. Chyba kolorystyka i sam design to są te dwa modele, chociaż wszystkie z tych modeli są naprawdę genialne. Jeżeli macie propozycje i chcielibyście zobaczyć jakieś porównanie innych butów, innych marek, to oczywiście piszcie w komentarzach, bo bardzo chętnie pokażę Wam inne modele butów. A przypominam, że dzisiaj 5 modeli marki Albatros. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem.